Cześć wszystkim. Przed Wami przepiękna benda Chinchilla 500. Ale nim przejdę do prezentacji, najpierw rozwiążemy sobie małą zagadkę, a mianowicie skąd wzięła się nazwa chinchilla. Otóż nie jest to w żadnym wypadku nazwa nawiązująca do małego puchatego gryzonia, jak twierdzi bardzo wielu youtuberów, a tak naprawdę jest to odwołanie do tego, co Chińczycy uwielbiają, a konkretnie do ich zamiłowania do luksusu. Chinchilla to tak naprawdę nazwa kota. Jest to rasa, która jest tak naprawdę persem, aczkolwiek wyróżnia się umaszczenie takie typowo białe. Według strony Purina koty rasy chinchilla mają jedno umaszczenie. Są białe z zielonymi oczami. Mają szeroką głowę z małymi, szeroko rozstawionymi uszkami i krótkim pyszczkiem. Oczy ich są wielkie, okrągłe i cudownego koloru. Mimo że szynszyle są raczej drobniejsze niż persy, ich nogi są jednak dość krótkie, grube i mocne. Ogon jest krótki i puszysty. Sierść długa, bujna i miękka z gęstym, miękkim podszerstkiem. Jest to naprawdę piękny kotek. Sam mam kota, akurat Syberyjczyka, więc uwielbiam takie puchate kulki. Ale ze względu na to, że jest to rzadki kot, jeszcze cen nie sprawdzałem, ale nie wiem, czy chcę wiedzieć, ile one kosztują. No to z pewnością dlatego Chińczycy nawiązują tutaj do takiego rzadkiego zwierzęcia. A tak jeszcze zobaczcie tutaj kształty. Czy nie ma tutaj jakiegoś małego nawiązania do silników Harley Davidsona z nowej linii Revolution?